No hej wszystkim, tutaj Nesqky, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was z dziesięcioletniej gry, jaką jest oczywiście Grim Dawn. Dokładnie tak, nie inaczej. I na wstępie chcę podkreślić, że jest to jeden, w ogóle podkreślę, czym w ogóle jest ta gra. To jest gierka hack and slash, czyli A R P G, innymi słowy Diablo podobna. I teraz tak, o co tutaj chodzi, co ja chcę powiedzieć, dlaczego to nagrywam? Otóż Grim Dawn to jest według mnie jeden z najlepszych hack and slashy na świecie, jaki kiedykolwiek ever, ever powstał razem z Diablo dwa. Diablo dwa oraz Grim Dawn to są dwie gierki właśnie hack and slash, czyli tego samego gatunku, które uważam za najlepsze w swoim właśnie gatunku. Dlatego też stwierdziłem, że po wielu, wielu godzinach w końcu czas najwyższy coś nagrać z Grim Dawna, bo ile można w niego grać i nic nie nagrywać, prawda? Jest to nisza, mm, więc pewnie nie będzie tutaj dużo zainteresowania tą gierką, ale no cóż, tak już bywa. E, chciałem podkreślić, że nie ma w tej grze czegoś takiego jak sezony bądź ladery, niestety albo stety, zależnie jak kto na to patrzy, mm, ale są serwery tak jak w Diablo dwa, tylko że w Diablo dwa nie macie wszystkich, a tutaj pokazują się totalnie na cały ekran wszystkie serwery, jakie istnieją i można dołączać do ludzi i grać chyba bodajże w cztery osoby maksymalnie, więc tak to wygląda. Mm, serwery są na tej samej zasadzie co w Diablo dwa, ale sezonów żadnych ani laderów nie ma, więc to podkreśliłem i chyba tak naprawdę czas najwyższy zacząć. A w tym filmie pokażę wam, tak jak w tytule jest napisane, endgame. Na czym polega endgame, jak wygląda endgame w Grim Dawnie. Może kogoś przekonam, tak więc do dzieła. Pierwszym elementem endgame to jest tak zwana Crucible, czyli arena D L C, to jest dodatek do Grim Dawna, który wyszedł już dawno, dawno temu tak naprawdę. Jest taniutki, e, chyba że kupicie tam pełną wersję z dodatkami, to już macie. I arena to jest właśnie pierwszy element endgame'u. To są takie jakby podziemia różne, takie areny, tak, można sobie wybrać lub dać losową. Mm, na przykład powiedzmy, nie wiem, damy sobie arena podziemi, prawda? Tutaj mamy punkty, jak widzicie, tablica sławy oczywiście tutaj jest nasza, możemy sobie uruchomić dane podziemie. Tutaj mamy różne stopnie, czyli poziomy trudności danych podziemi. No i oczywiście wbijamy do gierki wtedy, jak już mamy ustawiony, ustawioną daną arenę i zaraz wam pokażę, na czym to dokładnie polega. Tak więc jesteśmy w miejscu, w którym musimy być. To jest tutaj nasza arena, jak widzicie, tak wygląda tutaj ta arena. Arena podziemi, tak się prezentuje, tutaj ma swoje różne odbicia. No i mamy tutaj Lokara, czyli mistrza areny. Zagadujemy do niego, no i oczywiście dajemy tutaj dialog zaczynajmy. Tak więc czekajcie, najpierw sobie zboostuję postać, żeby wam pokazać, na czym to polega, żeby nie, oczywiście się nie przewrócić, raz, dwa. No i zaczynajmy. No i mamy, mamy arenę. Jak widzicie, gwiazdkami są pokazane wszystkie jakby wszyscy przeciwnicy na minimapie macie pokazanych tych przeciwników na minimapie gwiazdkami, prawda? Więc tak to się prezentuje. No i po prostu ciśniecie, prawda? Tutaj są różne fale, jak widzicie, kombosy iks dwa, prawda? Tutaj macie mnożnik punktów pokazany na czym, na czym to, yy, jaki macie mnożnik punktów. Z każdym, z każdą kolejną falą macie większy mnożnik yy, punktowy, prawda? Tutaj macie oczywiście punkty, tutaj macie trybut, czyli yy, ile udało się zdobyć trybutów tak zwanych na danej arenie, a tutaj macie oczywiście czas, prawda? No i tutaj oczywiście jest aktualna fala, czy fala, czyli która, na której fali mobków się aktualnie znajdujemy. I na tym polega numer jeden, jeżeli chodzi oczywiście o, o endgame w Grim Dawnie, tak więc dobijmy ich do końca tutaj, żeby wam pokazać, na czym to dokładnie polega. Dobrze. No i w ten sposób się ciśnie, prawda? Więc tak to wygląda, są trzy poziomy trudności co do tej areny. Elegancko tutaj się ciśnie, wspaniale. Ja to wam pokazuję wszystko na endgame'owej swojej postaci, która już jest wymaksowana i ma setny poziom postaci. Tutaj możecie zobaczyć, ma setny poziom postaci, to jest maksymalny poziom, jaki istnieje do wbicia w Grim Dawnie. Więc tak to się prezentuje. No i w ten sposób, w ten sposób się niszczy fale, co nie? To jest tak, tak naprawdę można już przeczekać sobie, aż te fale się skończą lub też nie. Oczywiście ja wyjdę do menu, bo to nie ma sensu, żebym teraz maksował tę arenę, to jest po prostu pokaz tego, jak to wygląda, więc takie arenki właśnie jako takie podziemia są z falami. Fajne dosyć jest tablica tutaj sław wasza prywatna, więc tak to wygląda. Można sobie puszować postać do maksimum swoich możliwości, więc to jest numer jeden element endgame'u w Grim Dawnie. To teraz omówię wam drugi element endgame'u. Oczywiście nie pokażę wam go, bo uważam, że jest to troszeczkę zbędne, ale opowiem, na czym on polega. Otóż drugim elementem endgame'u w Grim Dawnie to są kościane klucze, a dokładnie dungeony. Dokładnie tak, tak więc kościany klucz to jest klucz, który można wykraftować, jak już zdobędziemy receptę na to u kowala oczywiście. I kraftujemy sobie takie kościane klucze. Oczywiście nie są takie jak super proste do craftingu, trzeba najpierw matce sobie wyfarmić na to. I mamy w Grim Dawnie pięć dungeonów, tak mi się wydaje, że chyba, że pięć. pięć dungeonów mamy, które są endgame'em właśnie w Grim Dawnie. One są bardzo, bardzo ciężkie i wymagające. Otóż takim kościanym kluczem wbijamy do danego dungeona, czyścimy całą lokację i chodzi o to, żeby po prostu dojść do bossa końcowego tego dungeonu i go zabić, tak, pokonać.
Mm, oczywiście jeżeli zginiemy, no to mamy przesrane, ponieważ e, oczywiście mamy na jedno wejście jeden klucz kościany, kościany klucz, więc tak to się prezentuje, dlatego to jest bardzo ciężkie dosyć, wymagające. Trzeba mieć naprawdę konkretnie już złożoną postać, żeby sobie taki dungeon, nawet jeden z pierwszych, mm, ogarnąć. Te dungeony są dosyć ukryte, ale można łatwo sobie wygooglować, gdzie one się znajdują, bo niektóre są faktycznie ukryte, niektóre nie, niektóre są na głównej drodze praktycznie, ale niektóre są ukryte i tylko właśnie można tam wejść za pośrednictwem właśnie takiego kościanego klucza, który można wykraftować. No i oczywiście to nie polega na niczym innym jak na farmie, oczywiście, żeby zdobywać lepsze itemki, legendarki i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście poprzednio co wam pokazywałem, te arenki to też służą nie tylko do puszowania postaci, ale również i do farmienia różnych itemków. Logiczne. Tak więc lecimy dalej. Kolejnym, bo już trzecim endga- elementem endgame'u w Grim Dawnie, taką aktywnością endgame'ową są zlecenia. Dokładnie tak, zlecenia. Bardzo podobnie działające do Diablo trzy. Mm, otóż na J tutaj mamy frakcję, prawda? W każdej frakcji jakieś tam tutaj mamy coś takiego jak punkt zleceń, prawda? W którym od, y, odbieramy zlecenia. Klikamy sobie na punkt zleceń, rzuć okiem na zlecenie, kontynuuj, no i możemy akceptować, odejść i tak dalej, i tak dalej, prawda? I na czym to polega? Otóż y, możemy maksować sobie poprzez to mm, tutaj y, znienawidzenie bądź honorowanie, jeżeli chodzi o daną frakcję. Jeżeli to jest zła frakcja, no to robimy na niej jak największe znienawidzenie, żeby dojść do Nemezisa. Teraz dlaczego? Ponieważ przy dobrych frakcjach maksujemy po to, żeby, zobaczcie, tutaj jest napisane, mamy nie dość, że niższe, niższe ceny u frakcji, to możemy mm, potem kupować najlepsze składniki e, właśnie u danych kupców danej frakcji, a składniki są czymś takim, że możemy je umieszczać w swoim ekwipunku, poprzez co właśnie boostujemy swoją postać, prawda? I składniki to jest niezbędny element budowania buildu, tudzież postaci, więc tak to wygląda i tak tutaj maksujemy oczywiście u dobrych tutaj frakcji, maksujemy po to, żeby zdobywać jak najlepsze składniki i oczywiście mieć niższą cenę, natomiast u złych maksujemy nienawiść, żeby dojść do Nemezis. Co to znaczy Nemezis? Nemezis odblokowuje nam Nemezisa, czyli jakby są obszary na mapie, prawda? Tak prezentuje się mapa w Grim Dawnie tutaj w całości. To jest mapa Grim Dawna i są obszary w Grim Dawnie, które należą do danej frakcji, złej frakcji. I poprzez to, że zabijamy tam po prostu moby, tak, elitarnych przeciwników i tak dalej, yy, farmimy jak największą nienawiść w danej właśnie frakcji I po odblokowaniu Nemezis w danym obszarze uruchamia, uruchamia się taki super, super, ultra, mega boss, którym jest właśnie Nemezis. Właśnie odblokowujemy takiego super bossa, który się właśnie nazywa, nazywa Nemezis i możemy sobie takiego bossika właśnie farmić. Taki boss jest też bardzo ciężki do ubicia, no i też oczywiście polega on na farmie. Możemy sobie ciągle latać takiego Nemezisa, ale najpierw właśnie musimy robić zlecenia, żeby wy-, wymaksować wszędzie u tych złych, tak, zrobić sobie Nemezis. Jak widzicie, na tej postaci mam, e, trzy Nemezisy, więc tak to wygląda i to był trzeci element endgame'u w Grim Dawnie. Kolejnym elementem endgame w Grim Dawnie, czyli już czwartym, który wam pokazuję, są roztrzaskane krainy, czyli nic innego jak szczelinki. Są oczy-, oczywiście inaczej wyglądające, zupełnie inaczej wygląda-, wyglądające szczelinki niż w Diablo trzy, ale są i według mnie są wyśmienite. Otóż mm, mamy różne poziomy tych szczelinek, prawda? Logiczne, tam chyba nie muszę tego tłumaczyć, ile tych poziomów i tak dalej, ale z tego co wiem, chyba dwieście dziesięć jest maksymalna jakoś tak. No i pokażę to wam na przykładzie tutaj pewnej szczelinki, tak więc otwieramy szczelinkę, to jest jakby lokacja na mapie tutaj, ta w kwa-, takim prostokącie tutaj, e, czyli to jest mm, jakby z drugiego dodatku, ponieważ drugi dodatek do Grim Dawn właśnie wprowadził pustynne klimaty i właśnie te szczelinki jakiś czas temu, więc tak to wygląda i możemy otworzyć sobie szczelinkę, proszę bardzo.
The shattered realm spans eternity. The shattered realm spans
Zboostujemy sobie oczywiście postać naszą, pokażę wam, jak to wygląda na żywo, na żywioł, oczywiście czysty gameplay, mamy portal do roztrzaskanej krainy i zobaczcie, wchodzę i jesteśmy. Czas leci, mamy skorupę oraz fragment. Tak to wygląda. Teraz lecimy w ten sposób. E, pokażę wam na przykładzie tego tutaj. Mam nadzieję, że mnie gierka tylko zagłuszać nie będzie. Roz-, roztrzaskane, e, roztrzaskane dusze musimy zbierać, ponieważ to dodaje nam <clears throat> punkty tutaj, prawda? Wypełnia nam cały tutaj pasek, jak będziemy to zbierać i to jest bardzo istotne, ponieważ no to jest na czas i musimy się śpieszyć. Tutaj jest takie typowe puszowanie właśnie naszej postaci, tak? Lecimy sobie takie oto właśnie tutaj wspaniałe szczelinki, proszę bardzo, w ten sposób. Różne potwory z całego świata tutaj się pojawiają, jak to w szczelinkach bywa. Bardzo podobnie to wygląda do Diablo trzy. Mapki też są losowe, więc tak to się prezentuje. Niszczymy tutaj elegancko. Tak to wygląda, proszę bardzo, rzeźnia, elegancko roztrzaskane dusze tutaj zbieramy i tak dalej, i tak dalej. Lecimy do kolejnych tutaj przeciwników, elit, albo jakiejś tutaj ekipy wspaniałej. Wiadomo, jak to w szczelinkach najlepiej jest właśnie polować na jak największą ilość potworów w danym miejscu, prawda, żeby od elity do elity najlepiej biegać, jeżeli się bijemy o jak najwyższą szczelinkę.
No i tak to wygląda, co nie? Jak widzicie, tutaj mam, mamy mobki na sto piątym, sto szóstym poziomie. Gdy tutaj oczywiście już pod koniec wam zaczyna pokazywać gwiazdką przeciwników, co też jest bardzo przyjemne. Więc można sobie przyspieszyć i dobrze wiedzieć, wiemy wtedy, gdzie biec, co jest bardzo przyjemne. Bardzo przyjemny system. No i macie, teleport się pojawia w losowym miejscu, do którego po prostu musimy iść. Czas oczywiście dalej leci, to nie ma tak, że po zakończonym pierwszym etapie czas się zatrzymuje. Lecimy, proszę bardzo, wbijamy i mamy fragment dru- drugi skorupy pierwszej. Tu jakiś oczywiście bonus do czasu, różne bonusy do czasu też się dostaje zależnie od zabitych potworów w jak najszybszym czasie i tak dalej, prawda? Na przykład plus trzy do sekund na zegarze przez rzeźnię tam zrobione i tak dalej. <clears throat> O, w ten sposób to wygląda. Pokażę wam może w całości tę szczelinkę, co wy na to? Mogę wam pokazać w całości tę szczelinkę, why not? Roztrzaskaną duszę tutaj kolejną zbieramy, ok. W ten sposób lecimy. O, bijemy sobie mopki. Świetnie. No idziemy dosyć słabo, to nie jest jakaś wyśmienita postać, szczerze, ona była budowana totalnie na ślepo, bez internetu praktycznie. <clears throat> Taka moja, moja całkowicie postać to była. Więc ona nie jest wyśmienita, nie radzi sobie jakoś nie wiadomo jak dobrze. Niestety lub stety, zależnie jak się na to spojrzy. No i na tym polegają właśnie szczelinki, co nie? Głównie można sobie puszować postać, ale nie tylko, ponieważ tutaj też się farmi <clears throat> właśnie itemki, ponieważ e, potem po każdym etapie, po każdym, po każdej skorupie, na koniec każdej skorupy mm, mamy wybór, czy chcemy iść dalej w kolejną skorupę, czy chcemy iść e, już jakby po nagrody, prawda? O to chodzi. I mamy, jak widzicie, teleport kolejny, więc tak to wygląda. I na przykład jeżeli chcecie iść dalej, no to puszujecie dalej, prawda? Ale jeżeli na przykład stwierdzicie, że już nie chcecie iść dalej, tylko chcecie sobie przerwać, no to dostajecie nagrody, czyli taki obszar, w którym macie skrzynki. Otwieracie je po prostu, z których wypada, wiadomo, lód, prawda? Im wyżej, tym lepiej. Są tam specyficzne poziomy, na których najwięcej legendarek leci. No i tutaj się głównie farmi legendarki, prawda? Ponieważ w Grim Dawnie się farmi głównie właśnie legendarki, więc tak to wygląda. E, tutaj oczywiście bijemy potworki. Czas, jak widzicie, mamy bardzo dużo czasu. Tutaj wam na przykład pokażę na przykładzie tego, prawda? Zobaczcie, tutaj mamy, tak wyglądają właśnie itemki, na przykład fioletowe, prawda? Tak to wygląda i to jest ten fioletowy item, to jest właśnie item legendarny w Grim Dawnie i właśnie te itemy się tutaj farmi. Więc tak to wygląda. Mm.
Nie tylko pod puszowanie postaci, ale również i pod farmę. Elegancko, tutaj coraz szybciej leci nam, widzę. Fajna mapka się teraz wylosowała, bo tutaj bardzo dużo mobów jest. Bardzo ją lubię tutaj sobie na szczelince cisnąć. Ogólnie te szczelinki są bardzo fajne, bardzo je lubię. Są takie sympatyczne nawet, bym powiedział. Więc tak to wygląda. Okej, roztrzaskana dusza. Okidoki. Moim zdaniem bardzo fajny pomysł na szczelinki. Nie jest taki prosty. Jest też nie jakiś super skomplikowany, a bardzo przyjemny, taki przyziemny. No i generalnie bardzo fajniutki, prawda, do farmy. Więc lecimy, no i mamy teleport, prawda? Z tym teleportem tylko bywa różnie właśnie, bo czasami trzeba biec na drugi koniec danej mapki, ale w szczelinkach właśnie te mapki są małe, to są takie ele-, małe fragmenty mapek, prawda? No i wchodzimy na czwarty fragment. Uwaga, i na czwartym fragmencie jest zawsze boss. Boss lub bossy, to już po prostu jest taka walka na śmierć i życie, prawda? O to chodzi. Więc spróbujmy zabić sobie tego chłopa tutaj. Okej. No i mamy zabitego, no i oczywiście koniec, prawda? I pierwszą skorupę mamy zakończoną, bossa zabitego. Boss jest zawsze na czwartym fragmencie i później przechodzimy na kolejną skorupę i tak w kółko, i tak w kółko. No i mamy tutaj oczywiście chłopa Mazana, czyli, czyli opiekuna portali tych właśnie szczelinek.
Well done. This portion of the Shattered Realms is clear of threats.
No i mamy wybór, prawda? Ruszamy dalej lub mamy dość, chcę odebrać na moje nagrody. I jak na przykład chcemy odebrać nagrodę, no to ma, dostajemy teleport, do którego wchodzimy. I jak wejdziemy do tego teleportu, no to mamy właśnie ten obszar ze skrzynkami. To jest akurat bieda edition skrzynki, ponieważ przeszedłem tylko jeden poziom i tak naprawdę no nic tutaj nie wyleci. Zdziwiłbym się, jakby z tego w ogóle jakaś legendarka szczerze wyleciała. Dużo składników za to wyleciało. No i tyle, co nie? Tutaj mamy teleport do miasta, handlarza i tak to wygląda, więc na tym polegają szczelinki w Grim Dawnie. No i piątym, ostatnim elementem endgame'u w Grim Dawnie to jest tak naprawdę farma tego, co chcecie. W Grim Dawnie nie macie żadnych ograniczeń względem farmy. Tutaj nie ma czegoś takiego, takiego jak Area osiemdziesiąt pięć albo Area osiemdziesiąt sześć i tak dalej. Tutaj po prostu sobie lecicie tam, gdzie chcecie, jak macie całą mapkę odblokowaną i farmicie co chcecie. Dowolną lokację w grze możecie sobie farmić na najwyższym poziomie trudności. Każdego bossa, jaki wam sprawia przyjemność do farmy, możecie sobie farmić. Nie jesteście zamknięci tylko na tym, co wam pokazałem, ale po prostu macie totalną swobodę co do farmy w Grim Dawnie, więc tak to wygląda. Polować na legendarki można absolutnie wszędzie. I to jest bardzo fajne w tej gierce. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film z Grim Dawna. Taki, mam nadzieję, że wam się spodobał ten film. Omówiłem wszystkie jakby ogólne tutaj mechaniki endgame'u, jakie się znajdują, jak można farmić, co dokładnie.
I tyle, co nie? Więc ogółem, tak ogółem wam to pokazałem mniej więcej bez żadnych większych szczegółów, więc tak to się prezentuje w Grim Dawnie. Uważam, że ta gierka ma większą głębię niż popularny strasznie Path of Exile, który polega na ligach. Uważam, że Grim Dawn zjada na śniadanie takie P O E, <laughs> szczerze, ponieważ tak jak mówiłem na początku, dla mnie to jest najlepsze hack and slash razem z Diablo dwa i no nie przypadkiem spędziłem tak dużo godzin w tej gierce i ostatnio do tej gierki wróciłem. Dlatego też się zastanawiałem, czy nie nagrywać coś na YouTube'a właśnie z Grim Dawna, jakbyście byli zainteresowani, a może ktoś z was gra w Grim Dawna, to możecie dać znać w komentarzach, byłoby miło. Fajnie byłoby sobie z kimś pograć w, Grim, w Grimka. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Tak, tutaj nie będę przedłużał jakoś specjalnie, więc tak to wyglądało. Tak wygląda endgame w Grim Dawnie. I jak chcecie więcej filmów z Grim Dawna na moim kanale, no to piszcie w komentarzach, co byście chcieli. Mogę nawet skusić się na jakieś poradniki z tej gry albo jakieś tipy i tak dalej, i tak dalej. Tak więc cóż, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale ludziska. Hejos!